Podczas warsztatów i webquestów dla dzieci i młodzieży promujemy wraz z naszymi partnerami zdrowy styl życia i nasze lokalne produkty. Uczymy, jak jeść, by było zdrowo, kolorowo, różnorodnie i smacznie. Program projektu i działania podjęte przez naszą fundację Instytut Gryfius przy współpracy z siecią marketów Auchan zwracają uwagę na znaczenie diety i sposoby odżywiania. Prezentujemy lokalne i egzotyczne warzywa i owoce. Umożliwiamy w ciekawy sposób zdobywanie wiedzy na ich temat wszystkimi zmysłami. Wyjaśniamy podział na białka, węglowodany i tłuszcze oraz objaśniamy piramidę żywieniową i umiejscowienie w niej poszczególnych produktów. Zwracamy uwagę na uprawianie sportu i aktywne oraz twórcze spędzanie czasu wolnego. Dlatego utrwalamy zdobytą wiedzę przez odpowiednio dobrane do wieku zajęcia plastyczne oraz ćwiczenia ruchowe. Pizza arbuzowa to doskonały sposób na zaprezentowanie walorów warzyw i owoców, które są źródłem witamin, minerałów i błonnika pokarmowego. Im więcej różnych kolorów na talerzu, tym więcej wartościowych składników w diecie. Warsztaty kulinarne uczą zdrowych alternatyw dla słodyczy w diecie. Pierwsza w Szczecinie platforma e-learningowa pozwoli dzieciom i młodzieży na budowanie własnej wiedzy na wybrany temat. Zdobywanie wiedzy przez odkrywanie, eksperymentowanie i zabawę. Realizuj z nami pasje, talenty i marzenia. Oferujemy innowacyjny model uczenia się. Więcej informacji na stronie www.gryfius.eu.